Witam Was, z tej strony Piotrek, czyli Monkey. Dzisiaj jak parę informacji. Dobra, więc zaczniemy od tego, że chciałbym wam powiedzieć, że ktoś mi się włamał na konto, na kanał na YouTubie i usunął mi moje wszystkie, kompletnie wszystkie filmiki. Ja, wstec- ja wiem, kto to jest i on, on nie będzie miał łatwo. No, konkretnie jest to mój taki dawny kolega i tylko go zobaczę teraz na podwórku, to, to w sumie już więcej pewnie go nie zobaczę. Tak to można nazwać, powiedzieć. Więc muszę zaczynać wszystkie filmiki od nowa. Co jednak nie zmienia faktu, że to mnie nie dyskwalifikuje. Będę dalej nagrywał i będę dalej robił wszystko i w ogóle. Dobra, druga informacja to coś mi się stało z moim mikrofonem przy słuchawkach. Niby jest podłączony, niby komputer go wyczytuje, ale nie słychać mnie. Przedwczoraj wszystko jeszcze pięknie działało. Wszedłem wczoraj, patrzę, nie działa. Lipa, jedna wielka lipa. Czytałem pełno poradników, cichy mikrofon, różne, ale żaden nie pomógł. To jest minus. Wielki, ogromny minus. Mm, trzecią informacją jest to, że będę robił nową serię. Aha, jeszcze tam do tego mikrofonu. Jak wiecie może, jak to rozwiązać, bo też mieliście taki problem. Ja mam Windows siedem, tak żeby jakby co. Wiecie. I teraz mam inny mikrofon, taki nie przy słuchawkach, który jak słychać strasznie buczy. Czyli też jest problem. <clears throat> Mam lekką chrypkę, ale to nic. Więc proszę was o pomoc do tego, do słuchawki. Bo mikrofonem nic nie jest, znaczy nie działał na X P, jak miałem jeszcze. Działał na siódemce dobrze, pięknie, a nagle wczoraj przestał działać. Grzebałem w ustawieniach, robiłem różne te tam, ściągałem nowe sterowniki, instalowałem, wszystko robiłem. Te sterowniki nawet przez driver Easy robiłem. Tylko że nic, lipa. Wciąż y, nie działa mi. Dzisiaj nawet y, ten. Wchodziłem, podłączałem te drugie, ale dalej mi nie wchodzi. Mam panel w panelu tylnym. Nie było w budowie. Wszystko mam podgłoszone na maksa.
A nie słychać i tak. Więc ja was proszę bardzo, dajcie mi radę. Dobra, a teraz to, te drugie informacje na temat ym, nowej serii. O. Pewnie się, pewnie się zastanawiacie, jaka to seria. Otóż to nie jest taka zwykła seria. To nie jest żaden let's play, czy zagrajmy w... Tu w tej serii po prostu będę sobie gadał. No będę gadał na różne tematy. I to jest ten pierwszy odcinek tej serii, w którym podaję nowe informacje, tak? Będę gadał, podawał informacje, różne, różne, przeróżne rzeczy. No i to było. I na temat drugiej nowej serii, bo pewno nawet nie wiem, ile tych serii będzie. Ej. <clears throat> Czekajcie. Dobra. Ja tam nie wiem jeszcze, ile tych serii będzie. O, mam chrypę. Jest. Na pewno będzie ta y, seria Pogawędki z Monkeyem, o której właśnie wspomniałem. To będzie, to jest pewne. A mam już filmiki, nawet z Minecrafta mam już serię, lecz zanim mi ten gościu usunął wszystkie filmiki, nie miałem limitu. A jak mi usunął, ja byłem u kolegi, już wrzuciliśmy, patrzymy, nie wrzuciło się. No lipa no. Patrzę, nie, nagle limit mi zabrali. Się zastanawiam, cholera jasna, co jest? A tu lipa, nie ma ani jednego filmiku. No, trudno. Nie wiem, jak on mi się włamał po prostu. Na pewno nie był w moim domu, jak byłem u kolegi, to jest niemożliwe. Mm. Mam przygotowaną już serię z Minecrafta. Mam przygotowaną serię z Call of Duty. I znając życie, jeszcze będę coś nagrywał z Minecrafta z Aleksandrem. Macie go polecany w, w moim kanale, na moim kanale jest polecany. I będę z nim nagrywał jakąś serię, nie wiem. Ale postaram się jeszcze naprawić ten głupi mikrofon, więc jeżeli weźcie, bo mi naprawdę zależy, bo tamten mi nie buczył, a z tego, co czytałem na innych forach, to lipa. Czytałem, najwięcej chyba czytałem na forum, na którym było tego najwięcej, na Windows siedem. I tam po prostu lipa, jedna wielka. No, to chyba na tyle z tego, co chciałem powiedzieć. Info <clears throat> Informacje już chyba powiedziałem. Wszystko, co chciałem. Nie wiem, nie jestem pewien, wiecie?
Hmm. Raczej powiedziałem. No dobra, no to wtedy jak to wszystko, to już nie będę wam przynudzał. To... A czekajcie. To jest taki problem. No albo dobra. Nie, dobra, nie będę już wam przynudzał, tylko proszę was o pomoc z tymi, yy, z tym mikrofonem, bo na YouTubie nawet oglądałem nic. Nic, po prostu lipa jedna wielka. Więc proszę was o pomoc, może wy będziecie wiedzieć, jak to naprawić. Jak coś, to yy, zapraszam na Skype'a albo na P W, a Skype'a podam w komentarzu, w komentarzu, w opisie filmiku. No. To na tyle. Nara.